Jesteśmy bardzo zaszczyceni tym, że to Polskie Radio nas obdarowało tą nagrodą, wskazując na karabinek Grot jako bardzo dobry produkt eksportowy. Na pewno ta modułowość karabinka, ta nowoczesność zwraca dużą uwagę. Natomiast jest to karabinek, który jest już za granicą, jest używany przez żołnierza ukraińskiego broniącego swojej suwerenności od 9 miesięcy. Eksportujemy też nasz karabinek na inne kontynenty.
Jestem bardzo szczęśliwy z tego, że otrzymaliśmy jako porty lotnicze nagrodę Lubię, bo Polskie za usługę Fast Track, czyli szybkie przejście. To jest taka kompleksowa usługa, którą można kupić online, w kiosku samoobsługowym albo u osoby na lotnisku, a służy temu, żeby w, że tak powiem, tych godzinach szczytowych, kiedy lotnisko przeżywa tak zwane piki, czyli po prostu jest bardzo dużo ludzi, tworzą się kolejki, można przez kontrolę bezpieczeństwa, czyli ten najbardziej newralgiczny i taki chyba w sumie najmniej przyjemny punkt na lotnisku, przejść bez kolejki, oddzielnym przejściem za stosunkowo niewielką opłatą, bo to jest 30 zł.
Zdobyliśmy pierwsze miejsce w kategorii najlepszy produkt ekologiczny. Jest to glikol propylenowy produkowany niestandardową metodą. Jest to takie indywiduum chemiczne, które stosowane między innymi w branży automotive do produkcji żywic poliestrowych. Dla przeciętnego Kowalskiego to oczywiście szampony. Jeśli latamy samolotami, to płyny do odladzania, płyny do odmrażania samolotów.
Dostaliśmy w kategorii Innowacje 2022 za wdrożenie powłok DLC, czyli Diamond Like Carbon. To są powłoki diamentu i węgla. Mają utwardzić powierzchnię, która jest używana w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych i nie tylko w warunkach atmosferycznych, ale pracy silników, różnych urządzeń.